Czy jest jakiś schemat tego, gdzie można spotkać Zmartwychwstałego? Popatrzmy do Pisma Świętego. Może to być jakbyś przestrzeń jakiegoś naszego zamknięcia, tak jak uczniowie są zamknięci, Jezus mimo tych drzwi zamkniętych wejdzie do nich. Niekiedy to może być okazja do spotkania się ze Zmartwychwstałym w tym, co jest bardzo oczywiste i zwyczajne, taką przestrzenią, jaką jest Jezioro Galilejskie, chociażby dla wszystkich rybaków. Niekiedy to spotkanie jest w czymś, co jest bardzo bolesne, wręcz traumatyczne dla Marii Magdaleny. Grób, przy którym spotyka Jezusa, przypomina o czymś, co było tak ogromnym bólem śmierci jej przyjaciela, jej mistrza. Niekiedy to będzie spotkanie niejako przy okazji, w drodze, jak w przypadku uczniów idących do Emaus. Nie ma schematu. Wydaje się, że Zmartwychwstałego można spotkać wszędzie. I on przychodzi do tych kolejnych osób, przychodzi też i do nas, tak jak będziemy tego najbardziej potrzebowali, tak jak może do nas dotrzeć. I tego oczywiście życzę też i przy okazji tej Wielkanocy, żebyśmy mogli zobaczyć, jak do mnie w tym roku Pan Bóg przychodzi. I nie będziemy jak uczniowie w Emaus, jak wierny, niewierny Tomasz, jak Maria Magdalena, jak nikt z tych, którzy są opisani w Ewangelii. Oni spotkali w swój sposób. I my jesteśmy tymi, o których Pan Bóg zawalczy i Jezus zawalczy. W swoim miejscu, w swoich okolicznościach On jest i czeka i chce pokazać, że żyje i to życie może dawać nam na nowo.